Obserwowana w laboratorium populacja bakterii podwaja swoją liczebność co 20 minut. Na początku liczba bakterii wynosiła k sztuk. Oznacza to, że po upływie n godzin liczebność populacji wyniesie. Teraz tak, zobacz, czyli na początku mamy k sztuk. Mija 20 minut, czyli 1/3 godziny. Po 1/3 godziny mamy 2k. Mija kolejna 1/3 godziny i mamy już tutaj 2k razy 2, czyli 4k. Tak to działa. Zobaczmy, to działa jak ciąg geometryczny. To jest ciąg geometryczny o q równym 2, czyli liczba elementów. I teraz uwaga, po n godzin, czyli element ANT, co to będzie? To jest nasz stan początkowy, czyli k razy q, czyli 2 do potęgi. No właśnie, tutaj n to oznacza liczbę godzin, ale jakby nasze q mnoży co 20 minut, czyli w ciągu godziny mamy trzy takie przemnożenia. 1/3 godziny, 1/3 godziny, 1/3 godziny, czyli aż do 8k. Czyli tak naprawdę w jedną godzinę z k robi się 8k. Czyli zamiast tutaj wpisać dwójkę do jakiejś potęgi, to my wpiszemy ciąg AN, to jest k razy 8 do potęgi n tej. 8 do potęgi n tej. Czyli zobaczmy, po pierwszej godzinie, czyli dla n równego 1, czyli po upływie jednej godziny, mamy k razy 8 do potęgi pierwszej, czyli 8k. No i to się wszystko zgadza. Czyli po upływie drugiej godziny będziemy mieli k razy 8 do drugiej, czyli będzie 64 już k. W takim razie zobaczmy, czy jest taka odpowiedź. K razy 8 do n tej. No nie widzimy takiej odpowiedzi, no to ósemkę przerobimy sobie na 2 do potęgi trzeciej i do potęgi n tej. Czyli to będzie k razy 2 do potęgi 3n. K razy 2 do potęgi 3n to jest odpowiedź A.